Panie prezesie, ja bym jeszcze wrócił do tych kosztów, no bo wiemy o tym, że jego dostępność i cena <laughs> również w ostatnim okresie jest jednym z kluczowych wyzwań branży w ogóle spożywczej. Dla Państwa jest to też największy, największy czynnik kosztowy. Widzimy, że aktualne te światowe połowy kształtują się na poziomie około dziesięciu milionów ton. W Polsce widzimy spadek, no wiemy, że jest to te naturalne, mówimy, to jest to, jest to spowodowane ograniczeniem połowów na Bałtyku. No, teorie są różne, te, te spiskowe i te, te bardziej naukowe, że po prostu Bałtyk jest przełowiony i, <clears throat> i umiera. Natomiast to, to jakby nie o to pytam, tylko trochę o, o akwakulturę, która jest pewnego rodzaju odpowiedzią, próbą odpowiedzi na, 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 na problem surowca. Wiemy, że w Polsce, mimo tego, że, te, że ta produkcja z akwakultury rośnie, bo ona w ostatnich dziesięciu latach urosła pięćdziesiąt pięć procent, średnio rocznie o pięć procent, no więc też to nie jest porywające, ale cały czas to jest relatywnie mały, mały udział. I pytanie, czy dla polskiej branży, jako jednego z największych producentów Unii Europejskiej, tutaj też to, co Pan wspomniał przed chwilą, wolumenowo jesteśmy drudzy, a wartościowo trzeci po Hiszpanii i po, po Francji w Unii Europejskiej. I pytanie, czy faktycznie ten dostęp do surowca będzie jednym z tych kluczowych wyzwań, nazywając rzecz po imieniu, problemów branży w nadchodzącym okresie.
Tak, rzeczywiście, choć sytuacja się zmienia, zmienia się na lepsze, od razu powiem, to rzeczywiście jest to, jest to wyzwanie. Zachowanie z, z pewnego zdrowego ekosystemu jest naszym obowiązkiem, nawet już nie tylko, że powinnością, i też w tym kierunku idą nasze działania. Też powiem z satysfakcją, że szereg działań czy Unii Europejskiej, czy innych krajów na świecie też zmierzają w tym samym kierunku i wszyscy praktycznie dbamy o to, żeby, żeby zachować pewną równowagę ekologiczną i żeby zasoby ryb nie były przeławiane. Oczywiście można stosować i są stosowane różne metody, jak, jak wpływać na to, żeby zachować ekosystem w takim kształcie, jakim jest, jak go natura stworzyła de facto. W związku z tym są stosowane limity połowowe różnych gatunków ryb, w zależności od tego, jak wygląda populacja ryby w danym roku. Więc my oczywiście się do tego dostosowujemy i naszą ambicją i zadaniem jest to, żeby kupować ryby tylko z tych źródeł, gdzie połowy są certyfikowane.
I rzeczywiście są różne certyfikaty e, rozstosowane przez różne kraje czy różne związki e, i my tych zas- te zasady przestrzegamy bardzo, bardzo e, solidnie. E, I drugim takim rozwiązaniem, oprócz tych właśnie limitów, które są stosowane, e, to jest akwakultura, gdzie można mieć kontrolę pod, nad tym po prostu, tak? Bo ryby dzikie no, są rybami dzikimi i, tego, i nie można skontrolować ich populacji, natomiast w akwakulturze możemy wszystko kontrolować i to jest rzeczywiście ta droga, którą idzie też cały świat. Spożycie akwakultury czy ryb hodowlanych rośnie stosunkowo szybko. W roku dwa tysiące siedemnastym, o ile dobrze przypominam sobie, przekroczyło tą barierę już w wielkości połowów ryb dzikich i dzisiaj ponad pięćdziesiąt procent ryb na świecie jest hodowanych. Tych ryb, które oczywiście spożywamy. I to jest taki trend, który na pewno będzie się rozwijał, ponieważ no, ludzi de facto przybywa. Może w Europie tak tego nie widać, czy w Polsce też, ale na całym świecie ludzi przybywa i w roku dwa tysiące pięćdziesiątym ma się nawet podwoić w stosunku do tego, co jest dzisiaj, więc to spożycie też będzie większe. Więc akwakultura rzeczywiście, czy ryby hodowlane, to, to jest rozwiązanie i to jest przyszłość też dla branży rybnej, z której też my oczywiście korzystamy.
Panie prezesie, ja bym jeszcze ten wątek podrążył tej, tej i tutaj też w kontekście tego, co Pan mówił o akwizycji, bo to druga część pytania, to tylko tak, żebyśmy też dla słuchaczy mieli pełną jasność, około cztery do pięciu procent surowca dostarczane z polskiej akwakultury do polskiego sektora przetwórstwa żywności. I żeby oddać, bo teraz w Egipcie w tym roku została oddana taka duża farma, która ma produkować sto pięćdziesiąt tysięcy ryb rocznie. No, czyli mówimy o trzykrotności, ponad trzykrotności tego, co jest w całej polskiej akwakulturze produkowane, więc to pokazuje, jaka, jaka jest skala tego biznesu w tych rejonach, gdzie jest to przyrodniczo z powodu, z, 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 ze względu na środowisko naturalne bardziej realne do zaimplementowania w tych sztucznych warunkach. Natomiast ja chciałem spytać o tą integrację pionową, no bo chociażby w branży mięsnej, czy drobiarskiej, czy innych, ta integracja jest dużo głębsza od tego produktu, od surowca po, po produkty do, bezpośrednio do, do retaila, czy, do, czy już eksportowane. No i pytanie, panie prezesie, też w kontekście tych akwizycji, o których pan wspomniał, czy tutaj branża nie traci trochę, że nie jest integrowana pionowo? No wiemy o tym, że to się wiąże z tym, że trzeba pewnie tą akwakulturę kupić nie w okolicy bliskiej, tylko trochę dalekiej, bo tutaj wspominamy chociażby o Azji czy, czy Afryce. No i pytanie, czy, czy jesteście skazani na import z tych dalekich rynków właśnie afrykańskich, azjatyckich? No bo chociażby Egipt jest już większym producentem wolumenowo ryb w surowca niż, niż Norwegia. Czy, czy faktycznie chociażby uchyli Pan rąbka tajemnicy, czy, czy myślicie w tym kierunku, żeby się w surowiec zaopatrywać z własnych źródeł i z tych odległych geografii?
Zacznę od tego porównania, które pan, gdzie pan dał przykład, do branży mięsnej czy, czy drobiarskiej. Wszystko, co się wiąże, czy prawie wszystko, co się wiąże z, z mięsem, czy z mięsem drobiu, w drobiu, e, można hodować. Natomiast nie każdą rybę, tak.
Ja uprościłem, wie Pan, bo jakby kura jest łatwym gatunkiem versus, versus te, te gatunki rybne, więc ja bym nie chciał, żeby wyjść na aroganta.
Nie każdą rybę można hodować. Takie ryby jak...
No po prostu bardziej pytam o tą marżę i to, czy faktycznie macie plan.
Rozumiem, ale tylko tak dla, dla wyjaśnienia.
Tak, tak.
E, nie każdą rybę można hodować, na przykład takie ryby jak tuńczyki, śledzie, makrele. To są ryby, które no, są rybami dzikimi, dennymi i one na, na, na razie przynajmniej ich się po prostu nie hoduje. Ale są też ryby, które można hodować, typu łosoś, pstrąg, tilapia, dorada. To są ryby, które żyją też w stanie dzikim, ale też i, i można je hodować. Różne ryby wymagają czy różnej temperatury, czy zasolenia wody, więc nie wszystkie, a właściwie niewiele ryb można w Polsce hodować. W Polsce się hoduje pstrąga, karpia, czy ryby słodkowodne, trochę łososia w niewielkim stopniu. Natomiast w takim kraju jak Norwegia, gdzie, gdzie hodowla wynosi około pięćdziesiąt czy ponad pięćdziesiąt procent całości hodowli łososia na świecie, czy ryby, które wymagają cieplejszych wód typu dorada czy labraks, są hodowane w akwenie Morza Śródziemnego, czy w zupełnie innych warunkach, tak, cieplejszych, więc my jesteśmy uwarunkowani też od tych warunków pogodowych czy klimatycznych, jeżeli chodzi o hodowlę nie, niektórych ryb. Niemniej już odpowiadając na Pana pytanie, czy jesteśmy tym zainteresowani, tak, jesteśmy tym zainteresowani i naszym celem akwizycyjnym są nie tylko spółki, które dystrybuują czy produkują w różnych krajach ryby, ale też integracja pionowa, pionowa, bo to na pewno pomaga w przyszłości, czy, czy przetwórcom pomaga w zachowaniu ciągłości, kontroli nad jakością ryby od samego początku, czyli od momentu poczęcia, czyli od jajeczka, mówiąc kolokwialnie, do przetworzenia i położenia go na talerzu. To jest naszym celem i, i, i w tym kierunku idziemy.
To po ostatnim zdaniem Pan płynnie przeszedł do mojego kolejnego pytania. No nie umawialiśmy się, więc ten, <laughs> ale chciałem o tą transparentność, której Pan już w poprzedniej wypowiedzi się odnosił.
Nie.
No i teraz też Pan mówił o tej kontroli. No i ta transparentność też jakby jest pewnego, w pewnym sensie słowem, synonimem też do, do, do tej transparentności. Tutaj sobie przygotowałem cytat jednego z szefów Thai Union, czyli największej firmy przetwórczej świata. Jeśli mówimy o, o biznes rybny. Ludzie zaczęli myśleć o globalnych łańcuchach dostaw jak nigdy wcześniej. Zadając pytania o źródła surowców w zupełnie nowy sposób, wysokie, wysoce przemyślany sposób. No i też widzimy, tutaj też trochę, trochę wziąłem wyników badań, jak konsument europejski patrzy na tą transparentność łańcucha dostaw w branży przetwórstwa ryb. I widzimy, że z Eurobarometru około połowa konsumentów Unii Europejskiej wskazała, że informacja o obszarze połowów lub o miejscu produkcji powinna znaleźć się na opakowaniu. czterdzieści cztery procent domagało się informacji o wpływie na środowisko. No i do tego dochodzą, dochodzą różne takie informacje półprawdy, prawdy, czy tam nazwijmy to pewne programy, które pokazują patologię w każdej branży, czy w każdej działalności człowieka. Wiemy o tym, że one wywołują zwykle duże emocje. No i pytanie teraz, panie prezesie, o właśnie o tą transparentność, jak sobie z tym radzicie, jak trochę odpowiadacie na te, na te takie, nazwijmy to incydentalne, bo to może słowo incydentalne jest złe, te, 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 te internetowe czy social mediowe informacje, że branża rybna jest pewnego rodzaju obciążona z natury rzeczy nietransparentnością i pewnego rodzaju takim no, problem przełowienia, takim nieetycznym podejściem do swojego surowca.
Zahaczamy o, o pewne mity.
Ja specjalnie szerzej pytam, wie pan o tym, żeby, żeby, bo, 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 bo temat myślę, że nawet my konsumenci, tak jak tu siedzimy, myślę, że z panem Wojtkiem też możemy sobie to pytanie zadawać.
Tak,
Więc specjalnie tak trochę szerzej, jak pana mamy, to myślę, że warto skorzystać.
tak. Tutaj zahaczamy o pewne mity, które niestety wkradają w przestrzeń, w przestrzeń społeczną, typu właśnie, że, że rybę trudno jest sklasyfikować czy ocenić od samego początku, od połowów, tak zwane traceability, czyli taka powtarzalność, czy nadzór nad, nad całą drogą, nad całym łańcuchem produkcyjnym. Czy innym mitem jest to, że na przykład ryby nie są zdrowe, hodowlane nie są zdrowe, z Bałtyku nie są zdrowe, to są mity. Proszę wiedzieć, wszystkie ryby są zdrowe, hodowlane też i z Bałtyku też. Także zachęcam do jedzenia wszystkich ryb, bo wszystkie ryby są zdrowe. Natomiast jeżeli chodzi o, o kontrolę, nasze podejście firmy Graal do, do kwestii kontroli i źródeł i przekazywania tych informacji dalej do konsumentów, to my podajemy na naszych produktach też źródło pochodzenia ryby czy połowów, a nawet to podajemy też metodę, w jaki sposób były łowione ryby, bo nie wszystkie metody tak są, nie wszystkie metody są e, pożyteczne z punktu widzenia innych stworzeń
Tak, no to jest jakby kolejny wątek, nie?
w wodach różnych, różnych mórz. Więc my takie informacje podajemy i tak jak mówiłem wcześniej, nasze wszystkie ryby są łowione zgodnie z zaleceniami różnych instytucji, czy oficjalnych, czy, nie, czy, czy różnych instytucji, które kontrolują jakość połowów. Więc takie certyfikaty, tak jak mówiłem wcześniej, są i my te certyfikaty mamy i też przestrzegamy tego. Od samego źródła połowów kontrolujemy sposób poławiania, gdzie ta ryba jest poławiana, w jaki sposób jest dostarczana i potem w jaki sposób jest przetwarzana. I, i takie informacje podajemy. Można te informacje też zobaczyć u nas na stronach internetowych.
To ja myślę, że mogę tylko powiedzieć, że no to jakby chyba konsumencko to, to jest bardzo dobry krok. Bo, bo o tym traceability to jest bardzo dużo się mówi, a ono tak trochę cały czas jakby jedni twierdzą, że jedni nie chcą, żeby weszło, a inni twierdzą, że jakby, że jednak chcemy, tylko to też zajmuje trochę, to są nakłady i to jest wysiłek organizacyjny.
Dzisiaj, dzisiaj konsument... Tak. Oczywiście. No dzisiaj konsument jest bardzo świadomy i też coraz więcej ludzi zdaje sobie sprawę z tego, jak ważna jest ochrona środowiska. Więc ludzie chcą świadomie kupować tak, żeby nie zakłócać systemu ekologicznego czy ekosystemu. Natomiast czy jest to trudne? No jest to trudne. Nie twierdzę, że nie, ale z drugiej strony to jest nasza odpowiedzialność społeczna, tak, żeby informować społeczeństwo, żeby też przekonywać społeczeństwo czy konsumentów do tego, że od nas warto kupować, bo nasze produkty są zgodne z ochroną środowiska, szeroko pojętą ochroną środowiska. Tak? I z tego też jesteśmy dumni w gruncie rzeczy.